Od 20 lat Myślenicki Klub Fantastyki działa na terenie powiatu myślenickiego. Od 10 lat organizujemy liczne imprezy dla młodzieży w wieku gimnazjalnym, licealnym oraz dla wszystkich zainteresowanych literaturą fantasy oraz szeroko rozumianą fantastyką.
Jestem elfem, więc idę przez las, szukam czegoś, walczę z kimś. Wszystko jest w pierwszej osobie, więc na dobrą sprawę, żeby dobrze grać, żeby dobrze się czuć w świecie fantastyki, to trzeba mieć dużą wiedzę. Jest na przykład legenda pięciu kręgów, gdzie bez dobrej znajomości Japonii człowiek nie jest w stanie tego zagrać, więc oprócz tego, że to jest dobry sposób na zorganizowanie sobie czasu wolnego, to dodatkowo jeszcze osoba taka dużo się uczy.
6. 6 cali, przesunięcie, podnosimy beczkę.
Poczekaj, na razie po jednym, dobra?
No okej.
Po jednym, bo ja sobie.
No to raz, dwa, trzy.
Bawiłem się.
Organizujemy tutaj fantastyczne ferie. Ma to sens taki, żeby z nowych, młodszych raczej graczy ściągnąć do pogrania sobie w różne gry planszowe, strategiczne, jak tutaj chłopaki za nami, czy karciane, czy również gry RPG, które były w pierwszym dniu realizowane. Najfajniejsze są gry, które mają zarazem jakiś klimat i są grywalne. Zawsze to są 3 dni, a nie jest to jakieś jedno pojedyncze spotkanie. Gramy nie tylko i wyłącznie w bibliotece, również mamy swoją ekipę, tu się wszyscy znają tak naprawdę ładnych parę lat. No i męczymy się ze sobą.
Cieszymy się, że możemy udostępniać nasze wnętrza Klubowi Fantastyki. Wcześniej nie było możliwości, a teraz, kiedy mamy takie zaplecze, możemy być pomocni dla młodych ludzi, możemy ich gościć u nas. Oni tu przychodzą, spotykają się, grają w różne gry, a jednocześnie stają się naszymi czytelnikami, korzystają z naszych zasobów bibliotecznych, z naszego ciągle rozwijanego działu fantastyki. My, zainspirowani ich działaniami, rozpoczęliśmy własny projekt, w ramach którego gościł u nas niedawno pisarz fantasy Jakub Ćwiek. Współpraca z Klubem Fantastyki układa się bardzo dobrze i mamy nadzieję, że tak pozostanie.
Myślenicki Klub Fantastyki zrzesza ludzi interesujących się grami planszowymi, karcianymi, grami bitewnymi, jak również ludzi, którzy fascynują się książkami, lubią grać w systemy RPG, jak również przelewają swoją pasję na różnego rodzaju kostiumy i biorą udział w larpach. Mamy w swoim dorobku dziesięciokrotne zorganizowanie Mikonu, sześciokrotne zorganizowanie fantastycznych ferii. Organizujemy teraz w tym roku dodatkowo imprezy dedykowane Bibliotece Publicznej w Myślenicach.
W imprezach urządzanych przez Myślenicki Klub Fantastyki wzięło udział już około 700 osób. Spotkania klubu odbywają się w Miejskiej Bibliotece Publicznej w każdą sobotę w godzinach od 14 do 19. Zapraszamy serdecznie.
Konwent Mikon, organizowany przez Myślenicki Klub Fantastyki. Dość nietypowy konwent, jeden z niewielu w kraju, który odbywa się pod tak zwaną chmurką, to znaczy jest to konwent namiotowy w terenie. Zaopiekować się ludźmi, którzy nie chcą żyć w tej betonowej, cybernetycznej dżungli, która nas otacza.
Polska to jeszcze nie taka cybernetyka, wyluzuj.
Ja jestem trochę marzycielem, <laughs> wiesz.
To jednak gry typu RPG i konwenty rozwijają wyobraźnię, więc
No tak, no to nie wątpię.
ja wyprzedzam trochę nasze czasy. No, to tak.